Od 1 sierpnia do końca października w Centrum Kulturalno-Artystycznym trwa zbiórka plastikowych nakrętek dla Mai Kultys. Środki uzyskane ze zbiórki przeznaczone będą na rehabilitację dziewczynki, która urodziła się z rzadką wadą wrodzoną prawej nóżki.
Maja wymaga bardzo dużej, intensywnej terapii, ponieważ jej nóżka, ona nie ma wszystkich kości, ona nie ma wszystkich stawów, nie zgina tej nóżki, nie porusza stopą, dlatego też rehabilitacja pozwala wypracować większe zgięcie, większą ruchomość, większą trwałość tej kości, która jest tam jedyna kość strzałkowa. Także rehabilitacja niezbędna.
Maja mimo choroby jest bardzo radosnym i żywiołowym dzieckiem.
Jest bardzo radosna, bardzo żywiołowa i generalnie wydaje nam się, że oprócz tej rehabilitacji i leczenia, które niestety jest nieodłącznym elementem jej życia, to poza tym jej dzieciństwo nie odbiega daleko od dzieciństwa innych dzieci.
W poniedziałek 31 sierpnia Maja wraz z mamą przyjechała do Centrum Kulturalno-Artystycznego po odbiór części nakrętek. Dziewczynka przeszła już kilka operacji i czeka na kolejną, bo chora nóżka nie chce rosnąć. Wada Mai jest na tyle rzadka i skomplikowana, że dziewczynka musi kontynuować kosztowne leczenie w Stanach Zjednoczonych. W oczekiwaniu na operację Maja, jak słyszeliśmy, musi być rehabilitowana, a to też wymaga nakładów finansowych. Do udziału w akcji zachęcają Gmina Kozienice i Kozienicki Dom Kultury, patronują jej również wolontariusze z Klubu Młodzieżowego Wolontariatu Skrzydła działającego w KDK. Liczymy na Państwa, by wspólnie pomóc małej Mai.